Kochani, to Droga Duszy, przychodzę do Was z czytaniem dla Waszego znaku zodiaku, dla koziorożców na styczeń. Jak zwykle jest to czytanie ogólne, więc bierzcie, jak z Wami rezonuje, nie programujcie się, nie nastawiajcie, nie blokujcie. Bierzcie tylko to, co do Was przemawia. Nie przymuszajcie się do niczego na siłę. Pamiętajcie, że czas jest płynny i rolę sobie zamieniajcie. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze, za to, że piszecie do mnie i tyle ciepłych, wspaniałych słów. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Dla tych, którzy chcą wspierać kanał, za co Wam bardzo, bardzo również dziękuję. Możecie to robić poprzez link do Buy Coffee, tu, który jest w opisie filmu i tam możecie kliknąć mi kawkę lub poprzez przycisk wspieraj i w ramach tego raz w tygodniu, jak tylko mam czas, robię takie czytania dodatkowe, poszerzone. Aczkolwiek ostatnio tego czasu nie było, więc takich czytań też nie było. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie do mnie na maila duszydroga@gmail.com, on wyskakuje na końcu filmu i poprzez tego maila możecie też zamawiać czytania roczne. I to tyle, łyczek herbaty i zaczynamy, moi drodzy. Nowe rozwiązania przychodzą, może przyjeżdżają, być może od mężczyzn, tak? Mamy aspekt męski lub logiczne, po prostu logiczne, jakieś świadome rozwiązania. Ktoś może wpaść z wizytą, ktoś może pokazać nowe wskazówki, dać jakiś symbol, znak do rozpoczęcia. Może to być symbol jakiś, który w Was tylko obudzi coś. Jakby Wy to dostrzeżecie i stwierdzicie, że to jest przesłanie dla Was, że coś, Wy będziecie wiedzieli, co z tym zrobić, tak? Natomiast ta osoba może to zupełnie nieświadomie z czymś przyjść, coś powiedzieć, aczkolwiek mogą to być informacje, które przypłyną, przyjadą, <laughs> zostaną przysłane. Może to być też właśnie osoba, która będzie posłańcem. I w dosłownym tego słowa znaczeniu, ale i też w takiej przenośni. Właśnie ta osoba może coś powiedzieć, co dla Was będzie tym wyzwalaczem. I to daje nadzieję na marzenia, na spełnienie marzeń, na realizację, na jakiś sukces. Weźmiemy kości. Trochę hałasu będzie. No i mamy książkę. Dobre informacje, jakieś dokumenty mogą przyjść. Coś, co być może musiało trochę odczekać, odnoszę wrażenie. Coś, co musiało poleżeć i to magicznie jakoś zmieni. A może Wy już to wiedzieliście, może mieliście te informacje, tylko właśnie pojawi się ktoś lub coś, co będzie wyzwalaczem dla tych informacji. Coś, co pozwoli Wam posklejać wszystko w całość. Więc jakby magicznie wszystko okaże się, ułoży. Wy zrozumiecie to, co przyjdzie. Także będzie to być może zrozumiałe tylko dla Was. Dobrze.
Co tarot na to? Energia główna. Energia główna w styczniu dla koziorożców. Rana, zdrada, cierpienie, mag, ktoś, kto być może kombinował. Ale zobaczymy sobie, dołożymy. Ktoś, kto może zadał kiedyś taką ranę i teraz przyjdzie jakieś zrozumienie, dlaczego coś się wydarzyło. Zobaczymy sobie te trzy miecze. To są nieuleczone rany, tak? Zdrady. No i mamy tego maga. Ktoś, kto zadał jakąś ranę. Może tu przyjdzie zrozumienie. Znów mag. Mag. To jest uleczenie. Królowa kielichów. Ktoś, kto zdradził, ktoś, kto nie powiedział prawdy, ktoś, kto oszukał, ktoś, kto zniknął, pojawiał się i znikał i zniknął na dłuższy czas. No jest taka energia, być może ktoś będzie chciał to uleczyć, nie wiem, usprawiedliwić, wytłumaczyć się, co odchodzi w takim razie, co odchodzi. Słońce, ego, potencjał jakiś do spełnienia czegoś, może też nadzieja, ale to właśnie to jest to, co Wam nie służyło i to odchodzi, bo to jest, mamy ósemkę kielichów, więc ta rana, może będziecie się z tym borykać, bo może to będzie właśnie naprawiane i będzie mogło to odejść. Więc jakieś przekonanie, że wasze szczęście jest gdzieś tam, tak? A to była nieprawda. Na przykład zakończenie jakiejś relacji, toksycznego związku, dokładnie poszukanie swojej drogi, swojej ścieżki życiowej, wyplątanie z tego ciągu żalu, bólu, smutku, bo tu jest nadzieja, to są nowe rozwiązania, nowe spojrzenie, nowe informacje. Co przychodzi w takim razie? Co do Was przychodzi w styczniu? Co przychodzi? Zadowolenie, szczęście, wyzwolenie się, dziewiątka kielichów, karta szczęśliwego singla, stabilizowania się też, więc może niektórzy wyzwalają się tutaj z relacji. Ale satysfakcja z tego, że sam, sama potrafię, że sam, sama daję radę, że jest mi być może lżej, lepiej, że nie mam jakiegoś obciążenia, więc odchodzą też jakieś przekonania, jakaś możliwość i być może to mieliście cały czas przed oczami, ale dopiero jak przychodzą te informacje, one w Was coś wyzwalają i wtedy możecie coś zmienić, ruszyć, zmienić w głowie swojej system działania, myślenia i tu jest właśnie coś takiego, miałam to przed oczami cały czas. Tylko nie mogłam tego, musiałam zmienić jakby coś w głowie, <laughs> tam musiało się poprzekładać, tak? Lub przychodzi właśnie jakaś informacja, która dopełnia coś, tak? Jakąś wiedzę. Dziewiątka kielichów.
Na przykład, że ktoś mnie oszukiwał tam w czymś, tak? Że ktoś mi mydlił oczy. Dziewiątka kielichów. Dziewiątka kielichów. Dziewiątka kielichów. Szczęście, radość, spełnienie, bycie z przyjaciółmi, wyjazd być może, jakaś podróż, świętowanie, wszelkiego rodzaju takie duże imprezy rodzinne, ale też, tak jak mówię, z przyjaciółmi. Wyjście z braku, wyjście z poczucia, że jestem niewystarczająca, niewystarczający, że mam za mało. Może ktoś Wam właśnie tak opowiadał, tak? Ale to tak ktoś, kto miał wysokie mniemanie o sobie, a Was zaniżał, bo czuł się lepiej kosztem Was w jakiś sposób. Zobaczymy to słońce. No słońce, no bo ktoś był w braku. Od Was odchodzi ten brak, ale ktoś był w braku i sobie rekompensował w jakiś sposób Wami. Czego tokolwiek dotyczy, to może dotyczyć finansów, tak? Że ktoś dzięki Wam no, był na powierzchni, tak? A teraz albo Wy zostawiacie tę osobę, odchodzicie od takiej relacji i równocześnie, tak, wszystko razem, bo to się łączy, odchodzi od Was brak. Paradoksalnie, że może Wam się przez cały czas wydawało, że no jak to zrobicie, to będziecie mieli mniej, będziecie mieli gorzej, ale Wy się uwalniacie i czujecie się o wiele lepiej i wręcz Wam przybywa. W drugą stronę to idzie. Tu jest separacja, tu jest ochłodzenie, rozdzielenie sypialni, to jest przyglądanie się, ustabilizowanie, obserwacja. Widzę, jestem, ale nie udzielam się. Jakby jestem tylko biernym obserwatorem tutaj. Już nie dotyczy mnie to. Albo nie chcę, żeby mnie to dotyczyło. Jest takie zawieszenie broni. Więc być może na jakiś czas też wyjazd. Sanatorium, tak? Odpoczynek. Danie sobie na wstrzymanie. Co będzie Wam pomagać w takim razie? Co będzie Wam pomagać? Wieża. Pewne niespodziewane okoliczności. Rzeczy, które po prostu mają się zadziać. Góra mówi nie, ja już dłużej nie mogę na to patrzeć. Wiecie, tak cudzysłów, nie? To jest na złych w ogóle fundamentach zbudowane. To tu nic się nie klei. To jest wszystko na siłę. To jest wszystko tak, bo ze strachu, z lęku. I muszą się zadziać tutaj wydarzenia, żeby Was wyrwać z jakichś okoliczności. Wspomnień o, nie wiem, byłym partnerze, byłym życiu, tym, czego już nie ma. Ale to jest dla Was szansą. Ta wieża jest dla Was szansą. To jest tym kielichem, który mówi: chwyć tą szansę, wykorzystaj to, co się zadziewa. Może ktoś coś zrobi takiego, że wreszcie powiecie nie, nie chcę. Chcę iść swoją ścieżką. Cały czas mieliście na przykład właśnie to przed oczami, ale zawsze się decydowaliście jednak pozostać. Tym razem góra mówi nie, no musi być jakieś mocniejsze tąpnięcie, żebyście tu jakoś zareagowali. Co będzie przeszkadzać? Co będzie przeszkadzać? Co będzie przeszkadzać?
Równowaga, stabilizowanie, pieniądze. W niektórych przypadkach będą tu pieniądze, jakieś takie patrzenie bardzo tak dobrotliwie, wspierająco, z empatią, ale taką z poczuciem winy, może nie empatią, no tak, to jest z poczuciem winy, że ja tak nie mogę, że tu trzeba, że temu komuś będzie za mało, że ten ktoś nie będzie miał, że jeżeli zostawię, no to tam będzie brakło, ale to nic, że wiecie, to jest też w Was coś takiego, co powoduje właśnie takie poczucie winy, czyli coś, może zajrzeć do siebie, do środka, dlaczego ja w ten sposób działam, tak? Dlaczego ja pozwalam siebie niszczyć właśnie kosztem siebie? Bo ta osoba cynicznie działa, tak? Ta osoba jest cwana, ta osoba mydli oczy. Jak zostanie na lodzie sama z tym wszystkim, no to wreszcie zacznie być może działać na swoją korzyść, albo będzie się oczywiście, to zależy, co ta osoba będzie robić, tak? Bo może się pod kogoś innego podczepić i tam być takim pasożytem. Bo to jest taki pasożyt w niektórych przypadkach, tak? A wy się godzicie na to w jakiejś sytuacji, no, z dobrego serca, właśnie z takiego poczucia, że no tak nie można. I góra mówi, matko, ile można tak, ile można takie cierpiętnictwo uprawiać. I bach tutaj wreszcie, żebyście zobaczyli, że to nie jest na przykład dobra osoba, tylko to jest oszust, kłamca, manipulator, czy manipulantka, tak, czy manipulatorka, o tak. To jest z miłości. Jakieś może tu są oszustwa z miłości, oszustwa finansowe. No i ktoś, kto cynicznie wykorzystuje to waszą jakąś dobroć, wasze pieniądze, wasze finanse, wasze umiejętności biznesowe i tak dalej, i tak dalej, wasze zdolności w pracy. Wiecie, różne są sytuacje. Szóstka denarów, szóstka denarów. Okręca, manipuluje, rycerz kielichów działa na emocjach, właśnie na uczuciach. No ale to nic tutaj, to jest tylko ciężarem. To jest tylko ciężarem, który trzeba zrzucić, ten balast, który ktoś na was nakłada i liczy, że wy poniesiecie ten balast za niego i dodatkowo jeszcze on na tych plecach waszych się przejedzie, czy ona, tak, że jak wy tak lubicie dźwigać te ciężary, to jeszcze wam dołoży, bo tak to będzie wam za mało, tak? No i coś takiego tutaj się pokazuje. Wpływy zewnętrzne. Żeby was po prostu ktoś tu nie omotał, tak? Działając na emocjach, na waszej wrażliwości. Tu jest powiedziane, nie okazuj tej litości, tak? Wreszcie przejrzyj na oczy. Co tu jest grane? Nie daj się sobą manipulować.
Romans, świętowanie, radość, dobra zabawa, wpływy zewnętrzne, ponowne spotkanie też z kimś i szczęśliwe zakończenie tej sytuacji. Być może ktoś Wam też coś unaoczni, być może będziecie w jakimś miejscu, gdzie zobaczycie coś na własne oczy, tak? Przejrzycie, że ktoś ma romans, że ktoś oszukuje, że ktoś kłamie, że ktoś zdradza, że ktoś kradnie, nie wiem, różne takie sytuacje. No bardzo tu dużo jest też o romansie, bo mamy rycerza buław, tak, który no lubi i nie zawsze potrafi być wierny. Ale to może być też przyjaciel, który coś będzie chciał Wam unaocznić, coś Wam przekazać, coś powiedzieć, czy przyjaciółka. No dobrze, jakieś szybkie działania, jakieś intensywne działania, odważne działania. Tak? Wpływy ukryte, miłość, szacunek, wzajemność. No już, słuchajcie, chyba trzecie czytanie pod rząd to się pokazuje. Zrównoważona energia. Daję sobie szacunek, daję sobie tą wiarę w siebie. Ja jestem podporą dla siebie. To jest pierwsze co. Ale to jest to wszelkie małżeństwo, wszelkie oświadczyny. Być może pojawia się ktoś, kto będzie tą osobą jakby z przeznaczenia, no jakby to powiedzieć, po prostu osoba, z którą będziecie się doskonale rozumieć i ktoś, kto będzie coś dla Was chciał zrobić, tak? Być może właśnie pokazać Wam, że coś tu się nie tak układa, że ktoś, oczywiście ta osoba jak najbardziej może być stabilna finansowo i możecie spotkać się nawet na jakimś przyjęciu, ale coś się wydarzy takiego, co Wam unaoczni, że to, w czym jesteście, jest iluzją, że jest kłamstwem, że jest jakimś oszustwem. I to nie musi dotyczyć relacji, ale może dotyczyć życia, jakie prowadzicie. No różne, każdy ma inną sytuację, no to oczywiście wiecie. Ważne jest, żeby tu najpierw samemu sobie dać ten czas, ten szacunek, to, że ja mogę, ja potrafię, jestem warta, wart innych lepszych rozwiązań lub innych lepszych ludzi, <clears throat> że ja nie muszę cierpieć, nie muszę być naiwna czy naiwny, tak? Jest tu miłość, jest tu szczęście, więc ktoś, kto dobrze Wam życzy. Wiara, nadzieja, nadzieja i obawy na miłość, na szczęście, na uzdrowienie, na relacje, na ciepło, na takie osoba, która nie jest wybuchowa, ma poukładane te emocje, jest czuła, jest troskliwa. To jest król kielichów, który jest bardzo troskliwy, bardzo opiekuńczy, też współczujący, ale to jest w granicach zdrowego rozsądku. Tak, <clears throat> że no to jest tak, że nie rozdaje na lewo i prawo ani swojej energii, ani swoich pieniędzy, tak? Widzi, ile może i daje tyle, ile może.
Reszta należy, bo tu każdy ma nad sobą pracować. Jedni potrafią bardziej, drudzy mniej, no ale my nie możemy brać na siebie odpowiedzialności za wszystkich ludzi i za tych, którzy nie chcą sobie pomóc, i za tych, którzy chcą. Absolutnie. Tu każdy musi pracować nad sobą. Dobrze. Rezultat, rada. Może tak. Wyruszenie w tę nową przygodę, w tę nową podróż i może to się zacząć od romansu. W sensie no, romans to po prostu od takiej lekkiej relacji, ale może zajść bardzo, bardzo daleko. I jeżeli... Bo to może bardzo szybko się potoczyć. Natomiast tu bardzo trzeba uważać, żeby działać racjonalnie, żeby jakby trzymać to wszystko na wodzy. To może być ruch, wyjazd, zmiana bardzo szybka, nagła, ale jak to się dalej potoczy, no to jest właśnie kwestia tego, jak wy ten rydwan będziecie prowadzić. Żeby to się nie wypaliło szybko, żeby to się czasami z tej intensywności nie wywróciło. Bo może ta wieża Wam też pokazywać coś, co jest w Was, co powoduje, że pewne rzeczy nie układają się tak, jakbyście chcieli, jakiś schemat, jakiś wzorzec. Warto, żebyście zwrócili na to uwagę, to jest nowy początek, Wielkie Arkana. I właśnie na tym początku, żebyście nie pędzili jak szaleni, bo jesteście jeszcze w czymś niedoświadczeni, czegoś nie wiecie, czegoś nie rozumiecie, więc jest potrzebna tu logika, jest tu praca taka z umysłem. Nie pędzimy, dołożymy sobie do tego rydwanu. To może być porywające, ale no właśnie, żeby nie dać się porwać, tak? Rydwan. Żeby to wszystko tak, relacja karmiczna. <clears throat> Pojawia się coś jeszcze raz. Jest tu schemat, tak jak powiedziałam, jest tu schemat, który może się powtarzać, sytuacja z przeszłości, która może się powtarzać i wasza rola w tym, żeby to rozpoznać, żeby nie zadziałać w ten sam schematyczny sposób. Żeby nie spojrzeć też na tę osobę tak samo schematycznie, że zawsze mi się trafiają jacyś tacy ludzie i zawsze to się kończy tak samo. Ale może to jest jakieś wasze podejście, bo zazwyczaj to tak jest. My mamy w sobie jakiś schemat, który powoduje, że albo przyciągamy takich ludzi, albo wybieramy takich ludzi, albo godzimy się na jakieś zachowanie, na jakieś sytuacje, więc tu jest kwestia przychodzi. I czy rozwiąże się ta karma, czy chcecie jeszcze raz powtórkę z rozrywki. Praca, wzajemność, równowaga, stawianie czegoś właśnie na solidnych fundamentach, ale na podbudowie też wiedzy, nauki, też uczucia, dobrych układów, dobrych możliwości, wsparcia, czegoś pięknego, ale jakby eliminuje mój schemat, który jest stary, jakiś wadliwy na przykład.
Okej. Komunikacja. I robię to z dużą uważnością. Przyglądam się, tak? Czyli uważam na słowa też, to jest bardzo ważne. Zastanawiam się nad tym, co mówię, nie rzucam tak słów na wiatr, nie, jakby używam odpowiednich dobrych słów, bo mamy znów Merkurego i tu jest Merkury. Czasami uważamy też na to, co ktoś do nas mówi, bo mieliśmy tego maga dwukrotnie, który może być manipulatorem, tak? A możemy też nie rozumieć tego, co on do nas mówi, bo ktoś już coś do nas mówi, a my wiemy, to jest taki schemat i będzie tak, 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 tak. A otóż ta osoba nie to chce powiedzieć. Wysłuchajcie kogoś do końca z uwagą, z zaangażowaniem i wy również używajcie słów przemyślanych, żeby później nie było płaczu. Słońce, lider, znów mamy lidera, tak? Demonstracja, realizowanie swoich celów, ale zwróćcie uwagę, jakie cele ma ta osoba, która chce coś z Wami realizować, co Wam komunikuje tak naprawdę, bo może ktoś Wam mówi prosto, wiecie, przepraszam za wyrażenie, jak krowie na rowie, tak? A Wy nie, macie swoją wizję. Macie swoją wizję i później jest ból serca, żal, ktoś coś mówił Wam i ta osoba mówi, no przecież mówiłam, mówiłem, ale Wy już mieliście swoją jakąś wizję i no wyszło jak wyszło. <clears throat> Bo my żyjemy według takich właśnie schematów, takich wzorców, widzimy to, co chcemy widzieć. I jak te, wiecie, jak coś jest, się to mówi, uleczone, to wtedy spadają te różowe okulary i nagle widzimy to takim, jakim to jest naprawdę. Czyli jeżeli my w sobie coś uleczymy, to dostrzegamy, że w sumie to było od początku takie. Czy ta osoba od początku była taka. Ale to my nie chcieliśmy tego widzieć. Te wszystkie wady tej osoby, których wcześniej jakby nie widzieliśmy, nagle zaczynamy dostrzegać te wady, że w sumie to co mnie w tej osobie pociągało? Po co ja w to weszłam, wszedłem, tak? Czy w tej sytuacji? No bo początki zawsze są takie, wiecie, wow, nie? Tak działa nasza biologia. No dobra, poszerzamy, dowiadujemy się w szeroko, w wielki sposób, z potencjałem. Jakby przynosicie nowe możliwości, nowe początki, angażujecie się w coś, rozwijacie, patrzycie na to z szerszej perspektywy. Robicie innowacyjnie, 11 dom, dom wodnika, łączycie się, rozmawiacie, uwalniacie, dobrzy przyjaciele, krąg dobrych przyjaciół wspierający Was, ale też być może zmieniacie w ogóle krąg ludzi, z którymi chcecie przebywać. Inaczej, inaczej.
Nie ma jak w domu i teraz być może niektórzy będą to szukać nowego miejsca, tak? Prawda musi zostać powiedziana, pewne rzeczy muszą zostać wypowiedziane albo dostrzeżone, też odnoszę wrażenie, czas odejść, czas coś zmienić, tak? Bo to nie jest dla Was, to nie jest dla Was. Ta przestrzeń, ta sytuacja, to co się dzieje, jakby może Wy właśnie rezygnujecie, dostrzegacie, że to nie jest dla Was. Ok, jest ten postęp, progres i aktywacja. No właśnie, coś ktoś aktywuje w Was i to przyjdą wiadomości, to może być piosenka, to może być komunikat jakiś, nie wiem, film oglądacie. Ktoś może faktycznie, jakiś posłaniec, w cudzysłowie, bo to mogą być różne formy tego. I to wszystko przynosi progres. 29, już Wam czytam. Postęp. Nadszedł czas, abyś wziął na siebie odpowiedzialność, która może być także okresem postępu i ciężkiej pracy. W tej chwili potrzebne jest poświęcenie się czemuś lub zwiększenie zaangażowania. Podążasz właściwą ścieżką i robisz wszystko we właściwy sposób. Skorzystaj z wypróbowanego i przetestowanego sposobu, zamiast zmieniać plany i podejście. Zachowaj szczególną ostrożność w przypadku obietnic i zobowiązań, o które możesz zostać w danej chwili poproszony. Upewnij się, że możesz ich dotrzymać. Upewnij się również, że wykonałeś wszystkie zadania, w które jesteś zaangażowany. I mamy tu ochronę, miłość, zdolności psychiczne, bliźnięta, panna, wodnik, powietrze i ziemia, moi drodzy. To wszystko, co mam dla Was na dzisiaj. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami. Widzimy się i słyszymy w następnych czytaniach. Buziaki, pa pa!